Widzowie, oglądamy Frytooxa. Dawno nie było, że Donk znowu dominuje. No i dominuje, no dla mnie gościu jest naprawdę nie z tej planety, ale no tak samo zajęło, nie? Jeden i drugi zawodnik no, jest nieprawdopodobny. Jest nieprawdopodobny to, co ta dwójka robi w ogóle teraz na scenie. Coś niemożliwego. I możliwe, że dorzuci się jeszcze tego Kyosuke, bo naprawdę może być też takim rozpierdolem, że szok. Ja jestem w szoku, jak też Kyosuke zagrał, nawet jak Falcon zagrało słaby turniej. W ogóle overall zawodnicy, to i tak Kyosuke zagrał nieźle, nie? Pozdro YouTube oczywiście, pozdro.
Tegoroczny IEM Cologne się zakończył i nie zabrakło niespodzianek. Dzisiaj sobie o tym wszystkim pogadamy. Zostaw lajka, stary, pozdro dla wspieraków. Zacznijmy sobie od tego, jak mi poszło typowanie, a poszło najgorzej na świecie. Tak
No, Frytoox, ja wiem, jak te twoje typowania, no nie idzie, ale spokojnie, mi też kupony, ja przegrałem 10 kuponów z rzędu na Betclicu, nic nie siadało, ale teraz dwa wygrałem, więc no coś tam zaczyna siadać, coś tam zaczyna siadać, z Exusem kuponiki robione są, no to jednak coś idzie. Też mam postawiony następny na jutro kupon na Betclicu, więc zobaczymy, jak to będzie, nie?
naprawdę jeden mecz tylko trafiłem. Jeden mecz, a mianowicie MOUZ kontra Furia.
<laughs>
I to jeszcze mecz, który Furia przegrała dosłownie na własne życzenie.
No.
Był
Ogólnie ja ten mecz z Furią, to jest fenomen, że oni przegrali na MOUZ, nie? To jest fenomen, przecież oni taką przewagę mieli na tym Inferno, rundę 3 na 5, 3 na 2, znaczy 5 na 2, takie rundy przegrali, to jest nieprawdopodobne. A Mongols, ja wam powiem szczerze, że zawiedli mnie akurat, że przegrali na Navi, ale Mzinho w ogóle nie w formie, gra strasznie słabo, strasznie słabo gra. Ich Lurk, no, gra tragicznie, po prostu, no, ciężko się to ogląda. Nie wiem czemu, ma jakieś problemy, no ale może wróci do formy, ale Techno gra lepiej, nie? Więc troszkę się wymieniają, ale to nie jest to. Mzinho, jak wiemy, nawalał ostro, teraz słabiutko, słabiutko. Ale nie spodziewałem się, że Spirit wygra tego lana. Z tak średnio grającym Swajchem, nowym zawodnikiem, jest młody, wiadomo, 17 lat. Na pewno stresował się, tak taki turniej, no to też szok, ale finał zagrał bardzo dobrze, uważam, bardzo dobrze. Na MOUZ, jak wiadomo, jak to MOUZ, teraz powiemy.
to tak jednocześnie dobry i jednocześnie chujowy mecz ze strony Furii. Był niesamowicie wyrównany, jak widzicie.
No.
Wszystkie mapy bardzo wyrównane. Ale w momencie, gdy Furia już niemal to miała, już praktycznie prawie wygrali, to nagle totalnie zaczęli trollować i przegrywali wszystkie rundy.
No. Ale Furia z Vitality by nie wygrała raczej.
Furia miała wynik 11-7 i ostatecznie przegrali 13-11. Rozumiecie? Mieli 11-7 i na tym się zatrzymali. I potem wszystkie rundy i MOUZ wygrało. A już prawie Furia to miała, już prawie byli w półfinale, no ale niestety nie dowieźli tego.
No. Mieli to.
A szkoda, bo naprawdę mieli potencjał, żeby to MOUZ pokonać. To w ogóle byłby jeden z nielicznych turniejów w tym roku, na którym MOUZ zaszło tylko do ćwierćfinału, bo tak to zawsze półfinał albo finał. No i też Fallen mógł napisać piękną historię, no bo 10 lat temu, nie, 9 lat temu wygrywał w Kolonii Majora, a teraz by nie wygrał, ale przynajmniej mógł zajść daleko. Tym bardziej, że go bardzo długo nie było, nie? Tutaj na arenie w Kolonii. Chyba 8 lat go nie było na arenie. No
Nie no, ale ogólnie Fallen to jest taka ikona, nie? Dla mnie to jest ikona po prostu. I zobaczcie, to jest gość, który ma taką Aurę, nie? Każdy go lubi, żaden zawodnik, żadnej dramy z Fallenem, każdy zawodnik go lubi, nie? Każdy by chciał z nim grać, nawet wydaje mi się, jakby był wolnym zawodnikiem, by chciał iglować i tak jakaś drużyna tier 1 by go wzięła, nie? Ma fajny mindset do gry, nawet jak przegrywają rundy, jakieś chuj mecze, zawsze fajne mowy daje, osoba, kapitan przede wszystkim, no. A takich kapitanów, no nie ma dużo na scenie.
Właśnie, więc mógł piękną historię napisać, no i też po tym meczu powiedział, że prawdopodobnie w grudniu kończy karierę, co też jest dosyć smutne i miejmy nadzieję, że jednak
Fallen miał skończyć karierę, widzowie, 2 lata temu, no. To samo mówił, więc no, wiecie, a jednak gra dalej. Zobaczymy. To jestem ciekaw, czy skończy. Ale pewnie pójdzie na coacha raczej. Pójdzie na coacha, albo sobie przerwę zrobi. Sam jestem ciekaw, co on zrobi. Raczej przerwę by chciał zrobić, bo on mówił też 2 lata temu właśnie, jak mówił, że 2 lata temu mówił, że to jego ostatni rok, nie poszedł na emeryturę. Wydaje mi się, że powiedział, żeby chciał trochę przerwy zrobić, nie? Wtedy właśnie 2 lata temu, że już nie daje rady. Melduneczek, widzowie, wbijajcie na stronę g4skins.com. Z moim kodem HYPERRO macie 5% więcej do depozytu przy wpłatach oraz dla nowych użytkowników skrzyneczkę darmową Milspec i tam może wam wypaść bardzo fajny skinek, a jak za darmo, no to trzeba korzystać. Macie tutaj też wiele form płatności, możecie płacić bliczkiem, przelewami 24, kartą, PaySafeCardem, PayPalem, możecie nawet płacić w skinach. Na stronie możesz otwierać skrzynki, brać udział w bitwach między graczami, zawierać kontrakty oraz uczestniczyć w eventach. Oczywiście to nie wszystko, bo możesz także korzystać z dziennego bonusu oraz ze skrzyń bonusowych. Więc wchodźcie na stronę G4Skins, nie zapomnijcie o moim kodziku HYPERRO przez 2 ry i zapraszam do dalszej części materiału.
tej kariery nie zakończy, no bo no Fallen naprawdę od wielu lat się tuła po różnych teamach, próbuje coś zbudować i to nie wychodziło. I dopiero teraz ta furia zaczyna chodzić, bo tak naprawdę od rozpadu SK, no to w Mibrze jeszcze coś chwilę pougrywał, a tak, no to już za dobrych wyników Fallen nie miał przez resztę kariery.
No.
I zdziwiłbym się, naprawdę bym się zdziwił, gdyby akurat teraz skończył karierę, w momencie, gdy wreszcie ma team z potencjałem.
No.
Byłoby to mało logiczne, no ale jak będzie, no to się okaże. Okazało się również, że MongolZ totalnie sobie nie poradziło
Ale w ogóle piknięcie Molodoja, młodego zawodnika, im idealnie siadło, powiem wam szczerze. Idealnie im siadło. Yekindar, no to była wielka niewiadoma, wzięli go na testy, zobaczyli, jak gra, jak się komunikuje i też się odblokował nieźle, chociaż troszkę ostatnio gorzej znowu zaczął grać, ale wydaje mi się, że on będzie w dobrej formie. No, widać, że lekko się odblokowuje, no bo to, co było Liquid, jest taka tragedia przez tyle lat. A tak dobrze grał VP przecież, Ten Eagle go zniszczył, on dalej się próbuje odbudować pewnie, nie? Po tym, żeby mniej mówić, żeby wychodzić pewniej na heady, ale naprawdę fajnie wygląda ten składzik, naprawdę fajnie to jest ułożone.
W meczu na Navi. To mnie zdziwiło, ale widać, że siadła im trochę psycha po tym Inferno, które było bardzo wyrównane.
No, Mongols tragedia. No. Tak, ogólnie Mongol przegrał ten mecz już po Inferno. Oni jak wygrywali chyba 12-6, tak? Chyba coś takiego? 12-6 chyba wygrywali, czy 11-6, no to oni już myśleli, że wygrali, nie? Coś takiego. No bo tak na serio, gdyby oni przegrali tego Forsa na Aleksiego, gdzie on z 5-7 zabił 3 osoby, te wejście komicznie wyglądało, takie odstępy na ten banan. Po stronie CT oczywiście był Aleksi. Wygraliby Forsa przeciwnika, no bo wygrali pistola, to było już po mapie i raczej Ancienta też by Mongols, wiecie, z innym nastawieniem weszli. Oni mają problem, jeśli przegrają jakąś chuj mapę, beznadziejne rundy przegrywają, tam widać, że psycha siada. Po prostu. Jak wszystko gra, dobrze idzie, no to Mongols potrafi z każdym wygrać, a jeśli jakieś beznadziejne rundy są przegrywane, tam psycha siada ostro, nie? Psycha siada ostro.
No i też Mongols prowadziło 10-4, a finalnie przegrali po dogrywkach, więc no również były ogromne problemy z domknięciem tego meczu i myślę, że po tym trochę im psycha siadła, nie?
O, 10, no. No na pewno, no.
Że wiecie, taką przewagę 10-4 oddali, finalnie Navi zremisowało i potem wygrało w dogrywkach. Myślę, że trochę im psycha potem siadła, no i na Anciencie Mongols już no nie był osobą, co by nie mówić. No i też Senzu kompletnie nie dojechał na ten mecz, grał totalnie poniżej oczekiwań, a Senzu no to jednak jest zawodnik, który zawsze gra na tym najwyższym poziomie, więc no po prostu był bardzo ciężki mecz dla Mongols, no i go przegrali.
No, ich najlepszy zawodnik, można powiedzieć.
Ku zaskoczeniu, bo raczej nikt się nie spodziewał Navi w półfinale. No właśnie, Navi w półfinale i ponownie było
Czy mają psychologa? Coacha mają. Aha, od przygotowania mentalnego. Nie wiem, tego to nie wiem, powiem ci szczerze, wiesz? Ale no, przydałby im się, mi się wydaje, nie? Żeby tak pogadać w ogóle, tak odezwać się.
blisko, żeby to wygrać, no ale finalnie przegrali. A mówię, potencjał był.
Ogólnie powiem wam szczerze, że Navi mnie pozytywnie zaskoczyło z Makazem i widać, że ma potencjał ten zawodnik. Fajnie gra, bardziej po stronie CT, po stronie Tero czasami widać, że się gubi, ale on sam mówił, że przestawienie się z takiego stylu premkowego, wiecie, no może nie premkowego, tylko tego Navi Junior jak grali, bardziej na heady i mniej taktycznie, bo na tier 2, tier 3 tak się gra po prostu, tier 4, mniej taktycznie, bardziej na heady, proste kole, tu jest bardziej skomplikowana gra, to mówi, że w Tero się gubił, ale po CT bardzo fajnie grał Makazi. Fajne wychylenia po fleszach, cały czas dobre reakcje robił na to, co się działo na mapie, więc wydaje mi się, że jak ogarnie tą stronę Tero, troszkę pogra z chłopakami, to będzie fajnie to wyglądało.
Miraż bardzo wyrównany, trochę lepiej Navi by zagrało, no i tego Miraża by zgarnęli, potem Nuke też wpadł na ich konto, no i mogli wygrać cały mecz i być w finale.
No, ten Miraż bliski był. A trochę troll poszedł, bo oni wygrywali, nie?
Byłoby to spore przełamanie dla Navi po ostatnim półroczu, no a niestety w półfinale muszą się zadowolić.
11 chyba 9 Navi.
A czy ten półfinał to jest jakieś giga osiągnięcie? No, kurwa, szczerze to patrząc na drużyny, które mieli po drodze,
Dobre. Uważam, że dobry wynik zrobili. Uważam, że dobry wynik zrobili półfinał jak z tak młodym zawodnikiem nowym i to jeszcze z Kosowcem, widzowie.
Rozumiecie? Kosowiec w drużynie, to już w ogóle taki, do takiej taktycznej.
No to nie pokonali nikogo wybitnego, no pokonali The Mongols, no i na tym koniec. A tak, no na kogo oni jeszcze wygrali?
No nie przesadzajmy, Frytoox na FaZe, które też gra nieźle, uważam. Zawsze FaZe jest groźne. NIP, którzy też są groźni teraz. Dobra drużyna, przegrali na MOUZ, dwa razy na FaZe wygrali. Słuchajcie, no co jak co, nie mieli jakichś chuj drużyn, no już nie mieli FlyQuest jakichś takich, no trochę tutaj Frytoox poleciałeś, szefie, no trochę.
Na FaZe dwa razy, na MOUZ dostali i na NIP wygrali. No, czy to są wybitne wyniki?
A NIP mocne jest teraz.
No nie powiedziałbym. Oni naprawdę trochę na farcie do tego półfinału się dostali. A Spirit jednak no miało dużo cięższych przeciwników po drodze, no bo Heroic no to dobra drużyna,
Cięższych? No nie powiedziałbym, bo Heroic to nie <laughs> jest ciężka drużyna teraz bez SunPayusa i Soła. Tam zmiany przecież poszły. Aurora bez Xantaresa. Nie no stary, to tu Frytoksik to poleciałeś nieźle, nieźle. No nawet miał o wiele trudniejsze zespoły, co ty.
ale Aurora już solidna drużyna, do tego MOUZ pokonali jeszcze w finale drabinki 2-1, co też jest no sporym osiągnięciem, bo jednak MOUZ bardzo dobre, no i bardzo wyrównany mecz swoją drogą.
Ziomuś. Jak ja cię lubię.
No właśnie, MOUZ, które dokonało niemożliwego i dokonali tego w momencie, gdy raczej najmniej osób się tego spodziewało, mianowicie pokonali Vitality po ogromnej pasie przegranych, chyba 7 meczy w tym roku przegrali.
No. Znaczy, no ale to tak jak już rozmawialiśmy wiele razy o tym. Vitality po prostu trafiło ze słabą formą. Strzelecką przede wszystkim. ZywOo nie strzelał, flameZ nie strzelał, tam prawie nikt, oprócz Ropza tam i Meziego, tam trójka zassała, no. Razem z Apexem też, wiadomo to ich, ale wszyscy w trójkę grali beznadziejnie. Więc słuchajcie, musiało to nadejść. Musiał nadejść dzień, w którym Vitality zagra po prostu słabo aimowo. Zawsze drużyna jakaś ma taki dzień, w którym po prostu, no, będzie słabym dniem. No nie, już nie chodzi o taktyki. Tutaj nie chodzi o taktyczne granie, po prostu słabo aimowo. Zdarza się takie coś. MOUZ to wykorzystało, MOUZ zagrali tak jak zawsze po prostu, na tym samym poziomie, bo nie zagrali lepiej czy coś, bo też potrafi takie faile walić, że szok. Jak to MOUZ, czy przegrać Force, znaczy Eko z 5-7 na Sans po drewna Ropz ugrywa rundę, albo 1 na 4 Ropz ugrywa rundę też na MOUZ, takie nieprawdopodobne rundy, nie? Po prostu się działy. No i MOUZ no nie dojechał do finału po prostu. Myśleli, że pokonali Fana i Bolsa, że będzie łatwo i chuj, wystrzelali się, nie?
Vitality 7 albo 6 meczy przegrali i w końcu udało się wygrać i to jeszcze w jakim stylu. Jak oglądałem ten mecz od początku do końca i MOUZ tak ruchało to Vitality.
Nie no, Mezi to jest szef, no.
Naprawdę to, co oni z nimi robili, to było niesamowite. Ale mieli też sporo szczęścia w tym wszystkim. Naprawdę dużo takich losowych fragów przez smoki w ogóle. Ale też bardzo dobra czutka gry, no i Apex niesamowicie, że nic nie wychodzi na tym Mirażu, potem na Trainie zresztą było tak samo i Vitality przegrało. Widać, że nie byli sobą tego dnia, no ale flameZ zagrał swoją najgorszą mapę Vitality i drugą <laughs> najgorszą mapę w życiu, a ZywOo zagrał dwie najgorsze mapy w tym roku.
No.
No kompletnie nieobecni byli w tym półfinale i myślę, że gdyby ZywOo grał tak jak grał, ale do tego flameZ by zagrał przeciętnie, a taki Mezii zagrałby ok, to Vitality mogłoby to wygrać, nawet z chujową formą ZywOo.
No tak.
No ale <laughs> w momencie, gdy tylko ropz robi wyniki, no to wygrać się nie da. A i tak nie były to jakieś bardzo jednostronne mecze do
Ale ja i tak uważam, że do półfinału, jak te Vitality dotarło, to i tak jest okej. Wiecie, oni też po przerwie byli. Też, tak jak każda drużyna oczywiście, więc może troszkę ten power im zszedł, nie? Też tak może być. Zobaczymy w następnym turnieju, jakim pójdzie. Sam jestem ciekaw.
9 i do 8, więc potencjał był i też oni dużo takich bliskich rund przegrywali, nie? No ale też kilka takich rund wygrywali, na przykład ten clutch ropza na Mirażu, no to było coś niesamowitego. I Vitality upada. 37 wygranych z rzędu BO3 lub BO5 na lanie, coś czego jeszcze żadna drużyna nie dokonała, bo NIP miał chyba 32 wygrane. Nie jestem teraz pewien, nie chcę mi się tej grafiki szukać, ale Maciek ją wam tutaj wklei. Więc rekord mają ustanowiony, ale szkoda, szkoda, ale fajnie, że akurat na MOUZ.
No, NIP nie miał za dużo tych BO trójk.
Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jest to już takie nasze El Clasico w tym roku, MOUZ kontra Vitality, a tym razem MOUZ w końcu się przełamało i znaleźli sposób na Vitality. Ale szczerze, wątpię, żeby to był sposób na Vitality, po prostu był to dobry dzień dla MOUZ i
No. Nie no, słaby dzień dla Vitality, tak jak teraz powiesz, no.
słaby dzień dla Vitality. Jestem ciekaw, co będzie dalej. Czy Vitality się podniesie po tej porażce i będą grali jeszcze lepiej, czy właśnie będzie gorzej? No wiecie, co
Wiecie co? Wydaje mi się, że oni w następnym turnieju mogą wygrać, nie? Mogą wygrać, raczej powinni. Podniosą się. No tam jest taka ekipa, że raczej się podniosą. Wydaje mi się, że to był wypadek przy pracy po prostu, nie?
by nie mówić, półfinał Kolonii to jest bardzo dobry wynik.
No dobry, dobry.
Nie ma na co narzekać i przegrali na drugą <laughs> najlepszą drużynę świata, więc nie ma wstydu w żadnym wypadku. I w ogóle jak tak patrzę na punkty VRS, no to Vitality i Spirit dzieli ledwie 50 punktów obecnie. Wystarczy, że
No zobaczcie ogólnie, jaki ten ranking jest nie? Słuchajcie, dla mnie ten ranking VRS jest totalnie do Zobaczcie, 50 punktów ich dzieli, 54, tak? <laughs> A goście, tak, patrzcie, goście pierwsze, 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 no stary fenomen, nie? Fenomen do chuja, major wygrany, full turnieju, trzecie, czwarte miejsce, a mamy Spirit, mamy tak, te bounty, tak? Pierwsze, drugie, trzecie, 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 czwarte, pierwsze. Na majorze to wiadomo jak poszło, tak? To tam odpadli w ćwierćfinale, no i teraz pierwsze. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że Vitality przegra jeszcze jeden turniej i Spirit jest nad nimi. Albo odpadną szybciej i Spirit nawet nie musi wygrać turnieju, gdzieś tam, wiecie, do ćwierćfinału dojdzie, ci w grupę odpadną i będą nad nimi. Dla mnie to jest fenomen, nie? Dla mnie to Vitality powinno mieć w chuj punktów przewagi nad tymi wszystkimi drużynami. Tak to powinno wyglądać. No dla mnie, no ten ranking VRS od Valve jest totalnie do naprawienia. To nie jest normalne.
Spirit pojedzie na kolejny turniej, a Vitality nie pojedzie i Spirit skoczy nad Vitality w VRS-ie. No jest to chore i nie powinno mieć miejsca takie coś, no ale VRS nie da się zrozumieć, nie?
Czy tam, no tak, no.
Vitality 7 turniejów z rzędu wygrali i nie mają jakiejś dużej przewagi punktów zbudowane, nie?
<laughs> Hit.
A, no właśnie, jeszcze finał do omówienia. Spirit kontra MOUZ. No MOUZ po bardzo dobrym półfinale, w finale niestety już ich zabrakło.
No nie, no tutaj.
Mirażyk, bardzo jednostronna mapa.
No tutaj nie dojechali, mówię, oni byli pewni, że pokonali Final Bossa i się wystrzelali, po prostu. Wystrzelali się, oni myśleli, że wejdą na finał, a Spirit pokonaliśmy Vitality, najlepszą ekipę, nikt nie mógł, Spirit wejdziemy, nowy zawodnik mają. Ich, a tu to nie, no, jednak Spirit postawili opór, troszkę się przeliczyli, chociaż ten Ancient, gdyby nie było trolla ze strony MOUZ, tak, no ten Brolan to 10 rund, tak, Tero na 3 mapy to bardzo mało z ekipą razem, bo wiadomo, że to nie zawsze jest wina Igla, jak nawet pod Tero masz 10 rund, bo w innych meczach, no tych rund Tero mieli troszkę, tylko po prostu zawodnicy mogli nie dojechać też, nie, on mówi coś, to nie sklejają, o co chodzi, wiesz, się. Różnie to jest w meczu, nie? To nie jest tak, że ktoś da kola, tak jak w Ameryce ja dam kola i Pago źle pobiegnie, ten też źle pobiegnie, ten źle coś zrobi, no tak jest, no. I wiecie, po prostu oni już myśleli, że wygrali turniej, nie? Pokonając Vitality. No, Spirit jednak, mając Donka, no nie?
Na korzyść Spirit. Coś tam MOUZ próbowało wracać, no ale to był taki, wiecie, comeback dla comebacku, nic większego się nie udało.
Ale jakby Ancient MOUZ wygrał, to mogłoby w ogóle inny mecz mógłby być, nie?
Pierwszą połowę 10-2, no nie dało im się z tego wrócić. A za to na Anciencie MOUZ prowadziło, mieli przewagę. W pewnym momencie było 11-5 i finalnie MOUZ ten mecz przegrało 13-11.
No.
Czajcie? Było 11-5 i już potem MOUZ żadnej rundy nie ugrało.
No.
No był to okropny blamaż z ich strony na tym Anciencie. No i się po tym Anciencie totalnie załamali i to było widać, że na Nuke'u no już psychicznie ich po prostu nie było.
Ale zdarza się takie coś, no też.
No i przegrali tego Nuke'a do 6. No i tym samym Spirit wygrywa kolejny turniej w tym roku. Jest to już ich trzeci turniej w tym roku. I Donk, no można powiedzieć, że
Ja jestem ciekaw, jak zagra Falcons, nie? Na następnym turnieju, na Blaście. Na EWC, tak już? Jestem ciekaw, jak zagra Falcons. Na pewno Kyosuke wchodzimy, analizujemy chłopaków, jak to wygląda, nie? Bo co jak co, uważam, że to jest w chuj duży talent, nie? Po tym jednym turnieju, jak widziałem, po tej kolonii. Naprawdę. I to nie ważne, czy gra na tier 1, czy grał na tier 3, no gościu jest dobry.
teraz to już dosłownie wygrał wszystko. Pojawił mu się suwak na HLTV. Co prawda taki, no, biedny suwak. Nie odkrywa żadnych nowych trofeów, ale Donk ma na swoim koncie Majora, MVP Majora, Katowice, MVP Katowic, Kolonię i MVP Kolonii. No więc można powiedzieć, że Donk, no, już jest graczem spełnionym i w wieku 18 lat wygrał wszystko.
No przeszedł grę! No. No dla mnie to przeszedł grę, ale zobaczcie, wygrał wszystko, JL wygrał Majora i on powiedział, że już nie ma motywacji, bo wygrał turniej, który chciał wygrać i na Donk dalej chce Wiecie, wiecie, różnie ludzie podchodzą, nie, do gierki, że JL wygrał Majora, największy turniej, no to co on ma wygrywać dalej, nie? A Donk chce dalej wygrywać turnieje, bawi się grą, wiadomo, JL trochę starszy jest, no to też inna sprawa, ale no wydaje mi się, że tak słabo podszedł do tego.
Niesamowite i ma już w ogóle 9 MVP na swoim koncie, to też jest niesamowite i naprawdę jestem bardzo ciekaw, gdzie Donk będzie za 5 lat.
No.
Jestem tego naprawdę bardzo ciekaw, bo
Ale może być też upadek, nie? Będzie i będzie upadek, nie? Też tak może być. Różnie, różnie u ludzi jest.
ma dopiero 18 lat. Za 5 lat będzie miał 23 lata. On dalej będzie może już mieć tyle trofeów na swoim koncie, że to jest niesamowite, nie? Ale fakt, że Spirit wygrało ten turniej, oznacza, że zmiana Magixa na Zwajcha była dobra. No k***a, no nie powiedziałbym, nie? Zweich przez cały turniej no grał bardzo przeciętnie. Jedynie gdzieś tam właśnie w tym finale zaczął coś lepiej grać, chociaż też nie jakoś wybitnie, no nie czarujmy się. 1.04 rating w finale, no nie jest to najlepiej, ale tam na jednej mapie on pewno zagrał okropnie, a
Ale ogólnie ten Zweig no miał tam kilka rund takich dobrych, że uratował zespół, nie? Miał kilka rund. Dla mnie to w ogóle Shiro do taką padakę potrafi grać w grupach Shiro napierdala. No słuchajcie, typ jest niemożliwy, fajnie się go ogląda, a na tej scenie to taki random potrafi zagrać, że ciężko go oglądać, nie? Bardzo ciężko go oglądać i taka padaka, że jakby nie on grał, nie? Tyle misów. No w finale miał w chuj misów, nie? Tak plus 9 miał.
na jednej zagrał zajebiście. Nie, on chyba na Anciencie grał chuj, ale ostatecznie się odbił, no chyba tak to było. Shiro też zaczął chuj Ancienta, ale finalnie się trochę odbił. Ale no, czy Zweich wyszedł im na plus? Myślę, że nie, że wyszedł albo na minus, albo na zero, ale po prostu, no, drabinka im się korzystnie ułożyła i nie trafili na jakiegoś giga mocnego przeciwnika na swojej drodze.
No zobaczymy w następnych turniejach, nie? Jest młody.
Takiego, wiecie, przeciwnika, który byłby naprawdę ogromnym wyzwaniem.
No widzowie, no jakbym miał info co ze Snaxem, to by była tajemnica, to i tak nie mógłbym powiedzieć za bardzo wam. Jest pod kontraktem G2, no ja nie wiem, czy go puszczą, czy nie. Raczej go nie puszczą, no będą patrzyli, jak gra G2 pod wodzą Huntera. Jak będzie słabo, to może Snax wróci do G2, też tak może być, no nie wiem. Nie wiem, czy będzie go ktoś kupował, nie? Raczej to też nie będzie go nikt zakupów robił, chociaż chuj wie, no różnie to jest na scenie, nie?
To co, no bo pokonali Navi, no Mouse jedynie, no Mouse dobra drużyna, no co by nie mówić, bardzo dobra drużyna, top 2 świata i pokonali ich i to dwukrotnie.
Z Tazem już był stream, no.
Ale zdecydowanie nie była to zasługa Zweja, a raczej zasługa Donka i Shiro, szczególnie w tym meczu w grupach, a w finale no to głównie, ale to głównie <laughs> zasługa Donka, 1.53 rating z finału, niesamowity wynik, no i Zontix 1.13, Shiro nieobecny przez cały finał, 0.99 rating, a mimo to Spirit wygrywa, nawet bez Shiro, swojej drugiej największej gwiazdy w zespole.
No.
A z nowych nabytków, no to Makaze finalnie aż tak źle nie wypadł w tym Navi, 1.06 rating, nie jest to najlepiej, ale też nie jest to źle.
No dobrze zagrał, uważam, no.
Jest to taki w porządku wynik, ale też bardziej w tych playoffach się odpalił.
Ten mecz na Spirit mu nie wyszedł ogólnie, ale tak wcześniej to nie grał źle, no.
Nie? Bo przez grupy grał okropnie, on tam miał chyba 0,95 rating w grupach i dopiero playoffach się odpalił.
Aż tak.
No a Kyousuke, no to już był dawno omawiany przez wszystkich. Kyousuke zagrał za ale niestety Falcons zassało fiuta. I właśnie, też ciekawe, co będzie dalej z Falcons. Tego też jestem ciekaw, jak sobie poradzą na kolejnych turniejach. A kolejnym turniejem będzie Blast Bounty, który rusza już za 2 dni, ale no Blasta Bounty nie będę
No. No, Blast Bounty już ruszył, bo oglądamy ten film troszkę później i co? No na razie nie ma jakichś dużych niespodzianek, nie? Na razie nie ma jakichś dużych niespodzianek, można nawet zobaczyć właśnie teraz, żeby wam przybliżyć to. Blast Bounty, jak to wygląda. Dużych niespodzianek nie ma, no. VP tak, wygrało na MIBR, są w następnym stage'u. Tu jeszcze mecze rozegrane są. Liquid na Ecstatic, Feud Esport przegrali na Bait, G2 na Nemiga wygrali, Navi na TNL 2-1, no i Spirit na Passion Way też raczej wygrają, Face na BetBoom, więc no raczej na razie bez niespodzianek żadnych, nie? Na ten moment, za bardzo.
obstawiał, no bo teraz będzie ten stage online, tam będzie od mecz jakichś losowych drużyn. Nie chce mi się zbytnio tego obstawiać i też raczej nie będę zbyt wielu tych meczy oglądał.
No i co z tego, że mapę oddało? Co, mapy nie można już oddać?
Dopiero jak już będzie etap lanowy.
Wygrali, wygrali.
No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się, nie wiem jeszcze kiedy, powoli się zbieram do tego, żeby ruszyć dupę do nagrywania, ale tak się zagrywa w farming ostatnio, że naprawdę ciężko znaleźć chęci, widzowie. Wiecie, jak jest, jak farming pochłonie, to już nie ma odwrotu, nie? Ale przynajmniej grając w farming
W co on gra? W co on gra? Bo wy to wiecie więcej, nie wiem, w co on gra. Taki farming. Farming Simulator? Kurwa. A to ktoś gra w tą grę w ogóle? Wy to graliście? Znaczy, no nie, to gra nie dla mnie ogólnie jest, to jak to tak pytam was, nie? Bo to mnie najbardziej zaskakuje. Ale czy wy gracie też takie coś? Kurwa, nie dla mnie. A to jest przez neta? Że możesz spotkać kogoś na przykład w tym Farming Simulatorze, wjechać mu na farmę, jakieś, wiecie, wymiany, trady, tam jest takie coś, czy nie? Przez neta, czy to po prostu single player i sobie tam wbudujesz farmę?
mogę mecze CS oglądać i to jest plus.
Ciekawe, ciekawe.
<laughs> Wbijajcie do Maćka na film o kajaku, polskim talencie w Hatfu w Valorancie.
Z tym Farming Simulatorem.
Gra chujowa, ale gra warto obejrzeć i siemano.
No nie, to na pewno nie. Kajak. To Exus! Fajny materiał jak zawsze od Frytooxa. Dajmy mu lajka, widzowie, i subika, i w opisie będzie oczywiście podpięty oglądany materiał.